Siemano, z tej strony Dawid z Dsmart. Dzisiaj będziemy sobie robić takiego Huawei'a P10 Lite. Model już w sumie paroletni, ale właściciel stwierdził, że w sumie jak ma leżeć w szafie, to lepiej go naprawić, wymienić wyświetlacz i będzie działał. Więc zaczniemy sobie od tego, że go spróbujemy otworzyć. Ja go już wcześniej na podgrzewacz wrzuciłem, więc w miarę mi powinien zejść, że tak powiem, ta klapka. Delikatnie sobie podważymy. Jak to podgrzejecie, to jest spora szansa, że Wam to zejdzie z oryginalnym klejem. Tu widać, że jeszcze jest oryginalny klej. I co tutaj sobie zrobimy? W sumie to chyba sobie ściągniemy tą górną. Zaczniemy tutaj od baterii. Ściągniemy sobie te blaszki. Jakąś pensetę. Ok. I druga tu od wyświetlacza. I co? I odepniemy sobie baterię. Tą dolną w sumie możemy zostawić. I wyświetlacz. To może zostać. I co z tą taśmą? No w sumie to chyba byłoby ją najlepiej odpiąć, bo no nie chcielibyśmy jej tu pourywać. Zobaczymy, czy wystarczy to tylko odchylić się uda, czy jednak nie. A chyba jednak sobie to odkręcimy całe i będzie bezpieczniej po prostu. Są dwa rodzaje śrub, widzę czarne i takie jaśniejsze. Te jaśniejsze mają mniejszą średnicę. Ok. A jeszcze jedna została. I co? Niesiemy. I zeszło nam. No i teraz sobie bezpiecznie odepniemy. No i fabryczna taśma. Wykorzystamy to jeszcze. Klapka jest w bardzo dobrym stanie, więc zostawimy sobie ją. A ja tutaj co? Wrzucę sobie jeszcze na podgrzewacz i zaczniemy grzać tutaj przód. Baterię też będziemy wymieniać, bo ta bateria jest datowana, nie wiem, czy będzie widać, 2017 rok, no to już mamy w sumie 6 lat. Także czas na wymianę. Pogrzejemy sobie to.
Ok, pogrzaliśmy sobie. Z racji tego, że będę wymieniał wyświetlacz, to sobie tutaj wspomogę IPą, bo po prostu ten klej puści nam szybciej. Ale gdybyście nie wymieniali wyświetlacza i tylko baterię, to trzeba uważać z IPą, bo ile w przypadku ekranu OLEDowego nie ma z tym problemu, o tyle w przypadku zwykłego TFT, matrycy i tam IPS, no to może być kłopot. Może być kłopot, bo jak wam wejdzie IPA pod ekran, to będą plamy. Ja tu używam takiego tępego narzędzia, trzeba naprawdę delikatnie przy bateriach. O, i nam wyszła. Troszkę pokiereszowana, ale ona i tak idzie nam w śmietnik. No i co? Dostaliśmy się do taśmy wyświetlacza, ona tu przechodzi. Więc dźwigamy sobie to. I co? Wrzucimy jeszcze na podgrzewacz, czy zobaczymy? Zobaczymy, co się tu dzieje. No, powiem wam, idzie to tak. No, jeszcze zagrzejemy. Ok, może nam się już to zagrzało na tyle. Ja zrobię tak, że tutaj delikatnie sobie podleję IPą. Klej mi się powinien trochę rozpuścić. Generalnie zawsze dążę do tego, żeby ten ekran zdjąć w miarę z całości. Bo jak nam to pęknie, zacznie się rozdziabiać, to robi się bajzel niesamowity. No i źle go potem wyciągać w ogóle, nie? Trzeba go wyciągać po kawałku. To i tak dół jest rozwalony, więc tam na pewno będziemy go wyciągać po kawałku, to nie ma innej opcji. Ale jak go troszkę tu IPą zaatakujemy, to na pewno będzie sporo, sporo łatwiej. O, widzicie? Tu nam już zeszło. I tutaj teraz ze starego ekranu na pewno tą siatkę musimy sobie odzyskać. Ja ją tu delikatnie wypchnę. Ok, mamy. Odłożymy sobie to. Stary ekran zostawiamy. I teraz tak. Tutaj ja sobie to wrzucę w takie... Kiedyś to kupiłem do klapek, do iPhone'a i tak dalej. Bardzo, powiem wam, fajna sprawa. O. I teraz to sobie zblokujemy. O co chodzi? Chodzi o to, żeby się pozbyć tych wszystkich kawałków szkła. No i przy okazji starego kleju, nie? A trzeba to robić w miarę delikatnie, żeby przy okazji ramki nie zniszczyć.
Ale jak mamy jeszcze to zagrzane, to powinno to w miarę iść, powiem Wam szczerze. A gdyby był ekran po prostu w miarę cały, tylko tam miał jakąś jedną krechę czy coś, to pewnie by nam zszedł w jednym kawałku. By nie musielibyśmy się bawić teraz w takie zabawy, ale to powiem Wam, i tak nie ma tragedii. Sporo gorsze zdarzało mi się robić. Resztki kleju. Trzeba to usunąć. Tu jeszcze szkło. Trzeba uważać, bo bardzo często jakiś tam jeden odłamek szkła lubi nam zostać. I po prostu potem przy zakładaniu nowego ekranu dociśniemy i pęknie nam nowy ekran. Już miałem takie przypadki, jak ktoś robił lub nie robił tego po prostu, lub robił to pierwszy raz. No, niemiło się zaskoczył. Także trzeba zwrócić uwagę tutaj, jak to mówią, w tym wypadku diabeł tkwi w szczegółach. Pal go licho, jak mamy oryginalny ekran Huawei'owy, bo wtedy nam przychodzi z ramką, z baterią, przekładamy tylko bebechy i gotowe, ale jak w tym wypadku będziemy zakładać zamiennik po prostu, no to musimy to wszystko przygotować, wszystko, żeby to miało ręce i nogi. Ta ramka tu w ogóle dostała strzała, bo jest cała taka pogięta, ale mam nadzieję, że to nie będzie miało wpływu potem na montaż ekranu. On się nam tu zmieści. Dobra, wstępnie mamy. I teraz tak, ja sobie to wyciągnę. Otworzymy sobie to. I wezmę sobie co? Wezmę sobie szczoteczkę. I szczoteczką tu jeszcze powygrzebuję to wszystko. Żeby tu nie było brudu. Tutaj z siatki głośnika.
No i co? Wstępnie jeszcze sobie to obczyścimy IPą. Tutaj. To poodtłuszczać. No i co? W takiej formie, jak to oczywiście obeschnie, mamy gotowe na nowy wyświetlacz po prostu. Przygotowany jesteśmy na nowy wyświetlacz, także zaraz będziemy wkładać ekran. Ok, mamy wyświetlacz. Zanim go sobie zamontujemy, zrobimy sobie taki test. Podłożymy sobie tak baterię. Tutaj nam wejdzie, to jeszcze nie będziemy podpinać. Podłączymy sobie ekran. Ok. Nową baterię. I spróbujemy włączyć, czy ten wyświetlacz jest w ogóle sprawny, nie? Ok, wygląda na to, że coś z tego będzie. Poczekamy, aż się włączy. I co? I zobaczymy, nie? Musimy z tej folii trochę zgonić te bąble. Ja ją zawsze zostawię w tą transportówkę. Ok. Jest kod. Kodu niestety nie mam. On tu będzie mi teraz wyświetlał skubaniec, bo ma zakryty czujnik zbliżeniowy. No, moc będzie. No, spróbujemy, może trafimy. Mamy alarmowe. Ok, wygląda na to, że coś z tego będzie. Dobra. W takim układzie robimy w ten sposób. I co? Odpinamy baterię. Odpinamy ekran. Tu sobie ściągniemy, to nam jest niepotrzebne. Do tych Huawei'ów bez problemu można kupić baterię. Teraz tak, zobaczmy, jak to się ma do tej ramki, bo to różnie z tym bywało.
Tutaj wygląda, że jest całkiem fajnie. Ta ramka ma tu takie uszczerbanie, ale to nic. Ten dół. No, powiem Wam, że ok. Dobra, myślę, że możemy montować. Ja w takich Huawei'ach, gdzie mam trochę miejsca. O co chodzi z tym miejscem? No, te starsze miały te obramówki, więc tu mam miejsce i tu mam miejsce. W takich sobie lubię dać taką taśmę. No, coś podobnego jak było w oryginale, takie taśmy były. Żeby nie wszystko było na płynnym kleju, a jednak troszkę na takich taśmach podobnych do oryginału. Zawsze to jakieś tam namiastka tego, co fabryka dała. Nie mam tych oryginalnych wklejek, nie wiem, czy to w ogóle idzie kupić, bo to Huawei, jeżeli oryginalnie występuje wyświetlacz, to on występuje no już z ramką, gotowy. Ok. Co tu jeszcze możemy dać? Coś jeszcze możemy dołożyć. Możemy na przykład troszkę tu dołożyć i możemy jeszcze tutaj troszkę dołożyć. Ok. Ściągamy. Ok. Teraz tak. Klej. Jaki klej? Ja używam na przykład tego T700. T700 i lecimy sobie tutaj. Bogato, nie żałujemy. Ok. Tutaj między tymi taśmami też dodamy.
I ma i to, i to. To jest jedna rzecz. No, nie wejdzie mi to. Dziadostwo, ok. A tutaj dam te 800, on jest bezbarwny. I tego dam w inne miejsce. Tego dam tutaj. Żeby nam trzymało tą część. I co? Jeszcze sobie zrobię tak, że przetrę tutaj, bo tutaj często też jakieś takie syfy zostają, widzicie? O. Gdzieś coś skądś. Ok. I wlatujemy z wyświetlaczem. Możliwie za pierwszym strzałem, żeby to równo siadło. I już będziemy w domu. Ok. Dobra. Cyk. Trochę walczy. Tutaj mam klej, ten fabryczny, który mi został, więc baterię od razu instaluję. Możemy ją podłączyć. Tutaj sobie możemy tą... To jest to? Nie, to jest to drugie. To sobie możemy podłączyć. Czy podłączyć? Założyć tą blachę. I teraz tą blachę. Ok. I tak, klapka nam się grzeje. Jak na przykład zrobić, żeby ten klej nam się fajnie odświeżył? Ja biorę sobie IP na patyczek. Przejeżdżam, żeby po prostu pozbierać z tego starego jakiś tam brudu, kurzu i tak dalej.
O. Coś takiego. I teraz to kładę na podgrzewacz, żeby się po prostu klej zagrzał, on sobie się uaktywni. No i wtedy nam się zrobi, myślę, że całkiem, całkiem fajnie. Tutaj nam siadło wszystko. Wygląda na to, że ok. No musicie wiedzieć, że to jest zamiennik, więc no nie będzie to idealnie to co oryginał. Ale myślę, że jest całkiem spoko. Dobra, klapka nam się trochę podgrzała. Zapniemy sobie od razu tą taśmę, żeby założyć blachę. No wchodź, ok. Tak ją sobie wygniemy. Blacha. Blacha, blacha. Ona tutaj ma takie. Ok. Teraz kręcimy i z tego co pamiętam, czarne szły tu. O, ty skubańcu, tu się nie wklikłeś. No, musimy ją poprawić. Musimy ją poprawić. O, teraz siadło. Cyk. I jeszcze jedna śruba. Klej. O, coś tam jeszcze żyje. I co? Leci nam klapka. Podociskajmy delikatnie. Jeszcze tutaj tak wrzucimy na podgrzewacz. Ale wstępnie mamy zrobione. Włączymy go sobie. Ok. Możemy go troszkę powycierać. To jest i tak folia, ale z tych resztek kleju, żeby gdzieś tu nie zostało, bo to potem jest takie niemiłe w dotyku. No, wygląda na to, że mamy to. Poczekam jeszcze, aż mi wskoczy alarmowe. Chociaż nie wiem, czy mi tu wskoczy, bo to niestety jest tutaj z zasięgiem trochę słabo. I ona raz pokazuje, raz nie pokazuje.
Ale myślę, że mamy to. No nie pokażę mi niestety, ale o, jest. Kodu nie mam, ale jeżeli tutaj nam działa, wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Także dzięki, do zobaczenia następnym razem. Hej!